Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Patryk. Ogólnie nie wiem, czy coś nagram, bo mi się coś opaska rozwala. A dobra, dziś przyczepa. Spaliłem drzewo. A dziś będę wywalał gnój. Rozwalał obornik od królików tam na polu, bo niedługo będę orał. Poniedziałek dzisiaj jest, coś było już przed 17, zaraz może się wyrobię. Lecimy. A, nasze słowo. A, Zetorek już ma. Już ma te. Ma trochę mniej pracy, także teraz jego mam. Kurde, w przyczepie rozwaliłem lampę. Cofnąłem i zahaczyło o drzewo. Tutaj też trochę mam drzewa. Także, a kurde, burty nie zamknąłem. Dobra, to już na polu. O, już kukurydza skoszona i można jeździć. No, niedługo chcę orać. No, nie wiem jeszcze kiedy. Standardowo nie ma drzwi tutaj. O, tutaj piła jeszcze, zapomniałem wyjąć, ale dobra. No, już ostatnio, co tam ostatnim razem robiłem, to już nic nie robiłem więcej. Wystarczy teraz tylko orka. Orkę będę robił tak, że tam od dołu i tak o, i w jedną stronę. O, to tak. Może kolega przyjedzie, to tam coś tam ponagrywamy fajnego. No, zobaczymy. Tutaj od królików wywalałem, nie wiem, czy widzieliście. Od razu z tych od królików. Nie wiem, właśnie chyba tutaj będę to rozwalał, tam na końcu. Czekaj, tam mniejszy bieg. W sumie mogłem nie zaczynać tego nagrywania, ale dobra, bo muszę burtę zamknąć. Dobra, już widzimy się, jak będziemy ładować. Zmiana planów. Tutaj o, tylko podjechałem, po co mam zamykać burtę. I na dół, na tył rzucać jak mogę, o tego. No i ogólnie jest taki plan. O, czapka spadła. Jest taki plan, że tutaj o taki gorszy gnój rozwalam tutaj na tą drugą działkę, na tą pierwszą działkę, tą dużą. A tam, co na wiosce był ugór, to tam rozwalam. Tam rozwalam ten lepszy, bo tam zostawiłem taki ze środka. Taki pierwszy ten gnój. No i dobra, będę rozwalał. O kurde, nie wejdę. Się cały ubrudzę. Ale dobra.
O. I będę sobie rozwalał. Tutaj. Od tyłu zaczynam. Bo po co ma leżeć tam na początku? Orać chcę w tym tygodniu. A to jest taki gnój słaby, z jakimiś takimi, z jakimiś, no, różnymi, nie że sam gnój, tylko z jakimiś badziewami. Takie jak ziarsko. Wiecie, o co chodzi. Taki sam kompost zmieszany z obornikiem króliczym i jeszcze nie przelasowanym. A tamten, co przelasowany, to już gnój jak nie wiem. No i będę sobie rozwalał. Podjechałem trochę. Kurde, czapka mi spadła. No tutaj położę. Żeby nie zapomnieć. Bo już nie chce mi się schodzić. No, miał być dzisiaj film o królikach, o czyszczeniu poidełek i w ogóle. Ale przyszła mi na myśl taka oto sytuacja, jak rozwalanie gnoju. No. Coś się ruszy na kanale. Ogólnie miałem jakoś za niecały tydzień ruszyć z filmami, ale dzisiaj robię coś w domu, także. Ale spokojnie się kończy sezon na robotę w polu, także potem to już będą same króliki na kanale. Także powróci coś. Nie będą one za często, bo nie wiem, czy nie będą przypadkiem jeszcze rzadziej. Ogólnie już prawie skończyłem tam trawę kosić. No i tak to właśnie wygląda. Kukurydzka skończona. <coughs> Także, <coughs> kurde, jakąś czkawkę mam. Także już dobrze. Już jest. Już praktycznie skończona. To jest prawie tydzień mieliśmy przestoju, bo padało. Ale to Dlatego tak późno. 4 hektary jeszcze. Jutro i pojutrze i może będzie koniec. Potem wezmę się od razu od wujka rozrzutnik. Przywiezie się ze 3-4 rozrzutniki. Nie wiem ile tutaj. Ten najmniejszy wezmę, 5-tonowy. Z Unii. Na pewno będzie film. Ale nie wiem. Zorki na pewno będzie. Jak nic się nie rozwali w sprawach technicznych. Kurde. Się zawsze no lepiej mogłem gumaki wziąć. A nie wziąłem. Dobra, to taki króciutki film. Potem dogram jeszcze coś. Dobra, zdjęcie na miniaturkę zrobione. Powiem wam, że kawałek. Tutaj to będzie trzeba, jakbym musiał wozić taki rozrzutnikiem. No ja wiem, ze 2 dni bym woził na pewno, a potem takie zakwasy bym miał, że masakra. Dobra, burt zamknięty. Na dzisiaj koniec, tamto to już chyba rozrzutnikiem. To jest takie zbite, a to takie suche było. Dobra, czekajcie. Otrzepuję sobie buty. Dobra, także jak wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem. Nara, trzymajcie się, cześć. Zdezynfekowane ścielenie. Patrzcie, z glebogryzowałem i odrasta kończyna. Czosnek tu będzie.